Bal Wszystkich Świętych w tym roku to jesienny bal integracyjny i jego celem jest integrowanie mieszkańców Starej Bykowiny. W tym roku Bal Wszystkich Świętych odbędzie się 27 października, zaczyna się o godzinie 15 i zapraszamy o 15 wszystkie maluchy i dzieci, które nawet jeszcze nie chodzą do przedszkola, czyli zabawy będą dostosowane nawet dla 2- i 3-latków. Potem o 16:30 będą zabawy, które są dostosowane do dzieci w wieku klasy pierwszej do trzeciej i od 18, tak? Zaczynamy zabawę dla klas czwartej, piątej i szóstej.
Co z rodzicami? Czy rodzice w tym czasie będą mogli pozostać i spędzić jakoś czas przy kawie, czy też są wliczeni w zabawę?
Jak najbardziej jest to bal integracyjny, więc bardzo zapraszamy rodziców o to, żeby przyszli ze swoimi pociechami. Ja z zeszłego roku, widząc jak to wszystko było, zachęcam też wszystkich rodziców do przebrania się wspólnie z dziećmi. Myśmy się poprzebierali, wielu rodziców się poprzebierało, dzieciaki miały z tym ogromną frajdę i część rodziców uczestniczyła w balu, w zabawie, ale oczywiście też będzie przygotowany kącik, gdzie rodzice będą mogli spokojnie i miło spędzić czas.
Frekwencja w ubiegłym roku była bardzo duża i w tym roku zmieniliście miejsce organizacji tego balu. Gdzie to będzie?
W tym roku zapraszamy wszystkich do sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 23 przy ulicy 11 listopada 15. Tak, głównym powodem zmiany miejsca było ogromne zainteresowanie uczestników. Ja myślę, że tutaj są dwa cele. Po pierwsze zintegrować i miło spędzić czas i żeby nam wszystkim było miło, a po drugie promować taką dobrą zabawę, przebieranie się w postacie pozytywne, mówienie o tym, co jest dobre. Cała sala zostanie przepięknie udekorowana w jakby Królestwo Niebieskie, myślę, że to będzie.
Właśnie, jakie niespodzianki będą na tym?
Oj, niespodzianki polegają na tym, że za wiele się o nich nie mówi, ale ja już mogę zdradzić rąbek tajemnicy, że będzie przepięknie. Naprawdę moje dzieci już się nie mogą doczekać i myślę, że wszystkie dzieci, które przyjdą na bal, zobaczą nieziemskie dekoracje, skosztują przepysznych słodyczy i będą się rewelacyjnie bawiły. To, co jest jeszcze dla mnie bardzo ważne, to to, że to jest taka impreza, która integruje nas już wszystkich w momencie przygotowania. To nie jest bal organizowany przez jedną organizację, tylko to jest bal, w którym uczestniczą nauczyciele, którzy nam pomagają przygotować dzieciaki i wskazują im, za co mogą się przebrać i jak mogą się dobrze bawić. Bardzo pomagają nam rodzice i to na każdym etapie, od przygotowania strojów do przygotowania słodyczy i czujemy wszyscy mieszkańcy Bykowiny, że to jest nasza impreza. To nie jest coś, co robi ktoś za nas z zewnątrz, tylko my sami robimy to dla nas, abyśmy się dobrze bawili. I dziękuję wszystkim, którzy współtworzą tą imprezę.
Z dzieciakami poszukać, czy w internecie, czy w żywotach świętych, za kogo one chciałyby się przebrać. Moje dzieci z pasją wybierają świętych, którzy im imponują i za których chcą się przebrać. Maluszki cudownie wyglądają przebrane za aniołki i to jest po prostu przeurocze. Jak takie małe dwulatki ze skrzydełkami latają, tańczą w rytm cudownej muzyki. I pomoc dziecku w przebraniu to jest najważniejsza rola rodziców, ale też zachęcamy, żeby pomóc dzieciom w pokolorowaniu kolorowanek, które będą dostępne na pewno w szkole i w przedszkolach. Za przyniesione kolorowanki dzieci na pewno dostaną słodkie nagrody. I zachęcamy do włączenia się w proces organizacyjny. Myślę, że w piątek po południu będziemy się spotykać, żeby przygotować wszelkie dekoracje czy paczki ze słodyczami. W sobotę też przydadzą się ręce do pomagania przy dystrybucji tych słodyczy.